No kurczę, kurczę, kurczę. Szybko się ładuje.
No, czekaj. No już. Powinno być.
Już mogę?
Live.
Esie
Witamy z powrotem. Mieliśmy pewne problemy techniczne. Nagle live nam wywalił w kosmos. Nie wiemy dlaczego.
jest.
Tak. W nadświetlną. Kurczę, jak to
Kończyliśmy na tym, że Leon zapytał się nas, jak oceniamy odcinek, w sensie jak klasyfikujemy go.
No, czekaj.
No i moja klasyfikacja jest
No dokładnie.
No już.
taka, że odcinek właśnie ten, w sensie najpierw zacznę tak, że pierwsze miejsce, no to wiadomo, pierwszy odcinek, bo nie ma sobie równych jak na razie.
Tak, no.
Na drugim miejscu ósmy odcinek, potem odcinek siódmy, potem odcinek czwarty, gdzie w końcu widzimy Fennec na Pantorze. No i następnie właśnie jest ten odcinek moim zdaniem. A potem jest odcinek szósty.
Moim zdaniem jest... Przepraszam, Mark. Moim zdaniem to jest na czwartym miejscu ten odcinek.
Mhm.
W sensie, tak Mark, jak ty, tylko bez czwartego. Że według mnie zamiast czwartego jest właśnie dziewiąty.
Mhm.
Wiecie, o co mi chodzi. A ty duet jak uważasz?
Mhm. No to ja mam tak, ja mam na początku pierwsze miejsce, pierwszy i ósmy. Później na drugim jest ten i siódmy. Czyli dziewiąty i siódmy.
Dobrze.
Dobrze, dobranoc, koniec live'a.
Ja chciałbym, no,
<laughs>
Nie no.
jeszcze jak?
A ty...
Znaczy się, ja chciałbym jeszcze o jednej rzeczy napomknąć.
Proszę.
Mianowicie
Mianowicie poszedł sobie. XD. Leon umarł chyba. Niestety. Dobra, Mark, no to nie wiem. To chyba musimy bez Leona kontynuować, bo coś go wypierdzieliło.
No dobrze. No dobra, no to kontynuujemy bez Leona.
A czekaj, już jest na oczekiwania.
A jeżeli jest, wrócił.
No czekaj, już jest, już jest. No i poszedł znowu.
Ale znowu. Dobra, no to po prostu rozmawiajmy.
Czekaj, dam mu tylko permisję, żeby sobie mógł dołączyć.
No i dobrze.
Leon, no. No mów, mów.
No i ten odcinek, on jest na piątym miejscu, mi się wydaje, jeżeli dobrze liczę. Bardzo mi się podobało w odcinku pojedynek pomiędzy Fennekiem i Cadem Bane'em, bardzo na to liczyłem. I ja wiedziałem, że Fennec się pojawi w tym odcinku, ponieważ rozpoznałem po scenerii tego starego ośrodka Kaminoanów.
Mhm.
Bo pamiętam jedną scenę ze zwiastunów, gdzie Fennec właśnie trzyma właśnie pistolet.
Okej, okej.
Nice.
No, odcinek, no ta walka moim zdaniem mogła być lepsza. Znaczy nie mówię, że była zła, ale wiem, że mogła być lepsza.
Co się... Nie wiem, się włączyło i
Wiem, że mogła być lepsza, czułem tutaj potencjał, który nie został wykorzystany w pełni moim zdaniem.
Okej.
A ty co sądzisz na temat odcinka?
O... No to może ja też tak jak o walce powiem. Jak dla mnie była taka średnia. W sensie nie była jakaś najgorsza, ale mogłaby być zdecydowanie lepsza. High groundu nie urywa, jak ja to mówię.
Tak. Tak, to jest taki middle high ground, czyli taki pośrodku.
Middle ground. Taki middle ground.
Exactly, my little friend.
<laughs> Jeszcze jak. No, tak.
A co jeszcze możemy na temat odcinka powiedzieć?
No.
Jakie masz oczekiwania wobec następnego odcinka?
No, to może tak. Ten odcinek mnie miło zaskoczył. W sensie był, znaczy myślałem, że będzie troszeczkę, troszeczkę gorszy, ale też jakoś nie zaskoczył mnie bardzo, bardzo. Ale był naprawdę zacny, było.
Ja mu daję taką dobrą ósemkę. W sensie nie jakąś najwyższą ósemkę, ale taką też taką wypośrodkowaną.
Okej. Okej.
Bo to nie jest słaby odcinek, ale nie, dupy nie urwał, tyle powiem.
High groundu nie urywa.
Tak. Też możecie napisać też swoje odczucia wobec odcinka.
Tak.
Napiszcie, jaką wy macie ocenę dla tego odcinka, co o nim sądzicie, co wam się podobało, co nie podobało.
Mhm, tak, piszcie.
Pamiętajcie, z chęcią poczytamy wasze opinie i nawet na nie odpowiemy w komentarzach.
Tak, możecie pisać w komentarzach albo jak no, jesteście z nami teraz na live, to piszcie na czacie. Sobie na pewno podpowiadamy, poczytamy. Wyosadziła Leona podobno. No niestety. Smutno.
No.
No, także chwila, bo ja coś chciałem powiedzieć i żebym zapomniał.
No to poczekamy, aż sobie
No i o, już wiem, już wiem. Że ten odcinek, ja myślałem, że jakby to się wszystko za szybko zadziało trochę. Mieliśmy jakby więcej. Można było. O Jezu, czekaj. Chwila. Dzwoni do mnie ten. Dobra. No, mogli tą historię bardziej rozłożyć na dwa odcinki. Bo jakby mogliśmy też, jak fajnie by było, jakby na początku Cad Bane zestrzelił Bad Batch.
Tym, znaczy nie Cad Bane, tylko Crosshair zestrzelił Bad Batch.
No.
Moglibyśmy mieć jakby więcej tutaj trochę bardziej napiętą historię, a nie, że sobie znowu uciekli po prostu. Fajnie było dla mnie jakby ten.
Mhm. A w ogóle ja się zastanawiam, jak to jest możliwe, że Crosshair był zdolny pilotować.
Ale to nie Crosshair pilotował, to jakiś jego tam przydupas.
No ale jakby w kokpicie był.
Co?
No ale on był w kokpicie.
No tak, no ale no, jakby on tam nie umarł aż, no.
Może on strzelał, kto wie.
On chyba tam po prostu sobie siedział. Dostał, trochę został tam przypalony, ale bardziej mnie boli, że Hunter jest w ogóle już go w ogóle nic nie boli tam.
Został serwisem przede wszystkim. To jest najważniejsze.
Tylko jest już w pełni sił praktycznie.
No dokładnie, no fajnie też. Dobrze, że poruszyłeś ten temat, bo o tym zapomniałem. No bo też, no bo przyznasz, no każdy człowiek w realu, jeżeli dostałby pobliże serca pociskiem, no ale nie, że przybito serce, tylko po prostu w serce, no to byłyby na pewno jakieś skutki uboczne i powikłania dalsze.
Mhm. Nie no tak, no on <laughs> dostał mocno, a tak to nic mu się za bardzo nie stało.
No to jest tak jak jest z Geraltem, tutaj mogę się odnieść do Wiedźmina, taką jedną rzecz,
No tak, no pewnie.
bo kiedy Geralt pojedynkował się z Vilgefortzem na wyspie Thanedd w książkach Sapkowskiego, to Vilgefortz pogruchotał mu nogę i nie jest on do końca w pełni sprawny Geralt, mimo że to jest najlepszy szermierz na północy i to nawet Berengar podkreślił w Wiedźminie pierwszym, że powiedział, że odsłania pewną stronę i nawet wywnioskował, skąd tak się dzieje.
No.
No i właśnie powiedział, że miał pewnie zgruchotaną nogę.
Mhm.
No i że po prostu, że te powikłania są dalej. No i akurat w tym filmie to zostało pominięte, a szkoda.
No tak, fajnie by było, jakby to kontynuowali. A to takie elo, ja sobie w sumie nic mi już nie boli.
No dokładnie. I właśnie na przykład takie powikłanie to mogłoby być fajny, słaby punkt Huntera.
No właśnie tak, chyba że to w kolejnych odcinkach rozwiną jeszcze, ale ja mam nadzieję.
No nie, no wiadomo, no tak, no Hunter nie miał jakby powiedzmy okazji, żeby dzisiaj walczyć w ogóle.
No. Nie za bardzo. Teraz sobie tam
No dokładnie, więc to znaczy, okej, może nie mieli okazji jeszcze pokazać, ale fajnie by było, gdyby pokazali,
jestem za. Jezu, ile ja piję tego.
że nie wrócił do pełnej sprawności.
Jestem pijany dzisiaj. Dobra, co jeszcze tam ten? Czekaj, czekaj, czekaj. O Jezu. Ja sobie tu mam odcinek zawsze włączony, bo ja mam słabą pamięć i ja nie pamiętam, co ten.
Ale fajne było z tym droidem.
Dziwne, że ja zapamiętałem
Fajne było z tym droidem, jak on się nazywał?
Bane'a.
AZ, ten droid AZ-15, droid Bane'a, że ten, on chciał, on jakby nawet się nie posłuchał Bane'a, żeby mieć coś dla siebie, tak? A Omega mu tam do it zrobiła.
No.
To mi się spodobało w miarę. O, dobra, to przeczytamy sobie, bo czekaj.
No, ale w ogóle ten droid to jest droid kamikadze.
<laughs> No.
Ale wiesz dlaczego? Bo w jednym odcinku The Clone Wars ten droid został wysłany jakby powiedzmy nieświadomie przez niego, w sensie nieświadomy był, do świątyni Jedi i on wybuchł, że w sensie wybuch był.
A ja pamiętam, no.
Że Cad Bane podłożył mu bombę.
Mhm. Tak. Cad Bane jest badass.
<laughs> Tak.
Dobra, tutaj Adamit pisze na czacie. Według mnie taki mech był takie. 6 na 10, trochę nudny. Jedyne co było ciekawe, to jak Omega uciekała z tej klatki. Jak się dowiedzieliśmy, czemu ją chcą zabrać, szkoda, że Bane'a lub ta kobieta... A, że Bane lub ta kobieta łowczyni. A, no to to jest Fennec. Czekaj, co? Łowczyni część... Nie rozumiem, Mark to mi wytłumacz.
Ale co?
No bo tam jest... Ją chcą zabrać i szkoda, że Bane lub ta kobieta łowczyni część pierwsza. Feretka chyba nie umarli?
Co?
Co?
Nie rozumiem.
Ja też nie rozumiem.
Jeżeli możemy, jeżeli da się, to możemy poprosić, żebyś to jeszcze raz napisał na bardziej zrozumiałym językiem.
Jakoś wytłumaczył. <laughs> Jest. Okej. Jaka feretka chyba nie...
Jakby co, nie śpieszymy się.
Co? Nie, jeszcze. No mamy jakby dużo czasu. Są... Ach, wakacje wreszcie.
Że spokojnie na spokojnie pisać.
Zacnie, że wreszcie są wakacje, kurde. W ogóle życzymy wszystkim miłych wakacji naszym widzom kochanym FK.
Tak.
Jeszcze jak.
Happy vacation.
<laughs> Jeszcze jak. Tylko nie zasadźcie sobie ich.
Tak, i pamiętajcie, uważajcie na siebie.
To... No, to jeszcze jak były te.
W sensie bezpiecznie.
To wracając do Parszywej Zgrai, jak były te takie słoiki te z tymi klonami, co nie? To mi się to mega
A już myślałem, że to był Snoke tak w ogóle tam.
Mhm. Że jeszcze raz?
Gdy pierwszy raz tak przyjrzałem się, no to ja myślę, gdy się przyjrzałem tym słoikom, to ja myślałem, że tam jest Snoke.
Właśnie o to mi chodzi, że miałem skojarzenie straszne z tym. Myślałem najpierw, co to Snoke w słoiku?
Dobra, o tej część pierwsza wiadomości ci, bo nie było za dużo liter, okej.
<laughs>
Szkoda, że Bane lub Fennec nie umarła. A, okej, o to ci chodzi. Znaczy no, Fennec nie mogłaby umrzeć, bo się pojawia w Mandalorianinie.
No dokładnie. A gdyby ją zabili, no to ja bym zabił tych twórców.
Więc <laughs> Ale nie, no bo właśnie to takie... Trochę jest to słabe, że jakby wiemy, że ona przeżyje, więc w ogóle się o nią nie martwimy. Bo wiemy, że ona i tak przeżyje.
No dokładnie, ale gorzej z Cadem Bane'em.
No tak, Cad Bane mógłby sobie tam zdechnąć. Tego nie wiemy i właśnie...
No i fajnie by było, ja bym się cieszył.
Ja nie chciałbym, żeby umarł. Teraz mam nadzieję, w sensie, nie wiem, czy mam nadzieję, ale będzie fajnie może, jak on umrze gdzieś tak pod koniec serialu. Ale nie jeszcze w tym odcinku.
Myślę, że tak będzie.
Tak, to rozumiem, ale... No. Także ja sądzę, że on może umrzeć w tym, albo jeszcze zobaczymy go w jakiś ten, na przykład w Mando sezon trzeci, co by było to nawet spoko, więc no nie wiem, fajnie by było bardzo zobaczyć Cada Bane'a live action. To by było naprawdę zacne i ogólnie jakbyśmy zobaczyli później Bad Batch w jakimś serialu, takie, bo tak, żeby zobaczyć live action.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oni już by byli tacy starzy dość. W sumie nie wiem, jak oni by to zrobili do końca. Nie wiem, czy oni w ogóle by przeżyli tyle. O, czekaj, no bo już sam Boba Fett jest bardzo stary już w Mando.
A w ogóle mi się też podobało, że Fennec niewiele ten.
No.
Tak, mi się też podobało, że Fennec nie odstawała bardzo pod względem umiejętności od Cada Bane'a. I też fajne było to, że Cad Bane ją jakby zlekceważył.
Mi też się to podoba. Tak, bo Cad Bane, on myśli, że on jest taki super duper badass.
Taki amator.
A on jest, znaczy on oczywiście on jest bardzo dobry, przecież on Huntera tam załatwił sobie.
No dokładnie. A to trzeba mieć też refleks bardzo dobry.
Ale on zlekceważył trochę Fennec.
Fennec.
A tutaj Fennec mu trochę duet zrobiła.
No. No, pokazała mu, żeby...
Uratowało go to, że on ma buty rakietowe.
Tak, tak. Gdyby nie buty rakietowe, Cad Bane by już zginął.
Bez dechu, no. Także buty rakietowe się opłacają.
No ale to też jest fajna nauczka właśnie dla Cada Bane'a, żeby nie oceniał książki po okładce.
No, żeby tak nie lekceważył każdego swojego wroga.
No dokładnie, no nie można lekceważyć przeciwnika, bo przeciwnik może zawsze wyciągnąć asa z rękawa.
Mhm. Możesz zawsze papryką rzucić.
No, dokładnie.
Jeszcze jak. No dobra, co my jeszcze tu mamy takiego? O czym można pogadać? No bo w sumie to cały odcinek się dzieje na tej jednej planecie, czasami z tymi przebitkami do statku Bad Batch i na Kaminoanów. Ale jeszcze właśnie fajne jest to, że ta babka, kurczę, jak ona się nazywa? Ta Kaminoanka, co tam od Omegi jest. Dobra, no nieważne, ale wiesz, co mi chodzi, Marku. W sensie o którą mi chodzi.
Mhm.
No to, że ona jakby już widzimy, że to nie jest tylko, że ona chce mieć Omegę, bo jej się to opłaca, bo Omega jest ważna do jakiegoś tam planu klonowała.
Ale też jakby się o nią martwi trochę.
No tak, że jest faktycznie dla niej.
Że takie matczyne instynkty się uaktywniają.
Tak, że jest trochę dla niej jak matka, a nie tylko jak ten Lama Su, że weźcie ją, bo nam jest potrzebna, a później ją wyeksterminujcie. Zróbcie jej do it. To mi się bardzo podobało. Jest taki wątek trochę rodzicielski i to jest zacne. I właśnie fajne jest pokazanie, że tam jest taka różnica tam pomiędzy tymi Kaminoanami, że oni się tam trochę, że oni się tam nie zgadzają, co nie? Że wysyłają, jeden wysyła jednego łowcę nagród i drugi wysyła drugiego łowcę nagród. I to jest naprawdę zacne, mi się to bardzo podoba. Mam nadzieję, że więcej tego będzie, że na przykład później ta babka będzie chciała zabić Lamasu, czy coś.
No.
Albo chociaż go bardziej tam, jak się nazywa, sabotować jego plany, tak?
Unieszkodliwić.
Unieszkodliwić, żeby Omega była bezpieczna i że w końcu, nie wiem, spotka się z Omegą czy coś. I na przykład się poświęci dla Omegi, to by było bardzo fajne. Jakby poświęciła swoje życie, żeby uratować Omegę.
Mhm. Tak.
No, także co jeszcze, Marku? Jak myślisz?
Ja szczerze mówiąc nie mam jakby powiedzmy większych, no nie wiem już co powiedzieć.
Okej.
Ja chciałem się pochwalić, że już kupiłem Premier Access do Black Widow, hehe, właśnie przed chwilą.
Brawo, Marku. Zacnie. Czekaj. Chwila, bo Leonowi musiałem odpisać. Dobra, no to co? To chyba już możemy skończyć, bo już chyba, że jeszcze macie coś jacyś widzowie, to piszcie na czacie albo w komentarzach, tam jak oglądacie zapis.
No, także dzięki wszystkim za oglądanko.
Mhm. Tak. A i jeżeli jeszcze taką jedną rzecz, jeżeli chcecie z nami pogadać, w sensie prywatnie, czy też właśnie gdzieś na jakimś czacie, to zapraszamy serdecznie do film, do, nie, do Discorda Kocham Kino, gdyż tam jesteśmy administratorami i można spokojnie z nami pogadać.
No.
Więc jeżeli macie jakieś pytania też właśnie odnośnie The Bad Batch, to możecie właśnie tam wbijać. I tam nawet mamy osobne pytania, w sensie osobny kanał do tego, do filmowego kącika i możecie tam też nam zadawać pytania.
Kanały. Tak. I w ogóle jakby ktoś
Jesteśmy otwarci na wszystko.
chciał wystąpić w jakimś kolejnym filmie na FK, to piszcie na kanale FK Chat.
Tak, to też się zgłaszacie do nas.
I no, jak macie ok mikrofon, jak nie paplacie jak oset, <laughs> no to bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy. No i co? Kończymy. Dzięki wszystkim.
Tak. Bywajcie wszyscy i życzę wam jeszcze raz miłych wakacji.
O, jeszcze czekaj. Jeszcze jedno pytanie. Ogl to będzie recenzja Miłości Potwory. Miała być chyba jakoś miesiąc lub później temu. Tak, będzie kiedyś, tylko na razie mamy zapierdziel, bo jeszcze wyszły te zwiastuny nowe. Wyszedł do Lokiego, wyszedł do Suicide Squad, wyszedł do Shang-Chi i mamy, i jeszcze musimy zrobić Mark Czyta i ten.
Tak.
Drunk Stream, także jest teraz zapierdziel.
Myślę, że pod koniec miesiąca będę zdolny.
A to musimy wszystko w tym miesiącu zrobić jeszcze, więc mamy mniej niż tydzień, mamy 5 dni.
No, ewentualnie na początku jeszcze ten lipca jeszcze ogarniemy.
Tak, ewentualnie w lipcu trochę ten, bo właśnie dużo tutaj jest rzeczy. Jeszcze Mysterious Benedict Society.
Bo może nam się zdarzyć, że nie wyrobimy się.
Ten, tak, możemy się nie wyrobić. Dzisiaj będzie, albo jutro, omówienie tych dwóch pierwszych odcinków, bo dzisiaj była premiera.
Mhm.
Także no, ja... <laughs> Jezu, czekaj, gdzie to było? Jeszcze chciałem wysłać...
Będziemy mieli taki zapierdol.
<laughs> Jeszcze jak?
<laughs> No, normalnie tak większy niż budowanie czwartej Gwiazdy Śmierci. Ups, znaczy co?
O, Osad się pyta, czy będzie recenzja Shadow and Bone. Nie wiem, mi się nie chce, bo ja tego nie oglądałem.
Nie wiem, zobaczymy. Jeżeli się sprzedasz na Allegro, to tak.
Ja nie oglądałem i na razie nie zamierzam. Ale może kiedyś.
Znaczy ja też nie oglądałem, nawet nie wiem, co to jest.
A, jeszcze na pewno będzie... W ogóle, czekajcie, ja to tam... Albo to tam może później. Zobaczcie sobie, taki jest film, który zapowiada te filmy na FK. Właśnie na czerwiec. Ale właśnie możliwe, że część z tych materiałów będzie już w lipcu, bo się możemy nie wyrobić. Także no, to kończymy.
Tak.
Dzięki wszystkim. Jeszcze raz.
Mhm. Tak, dziękujemy.
O, jeszcze dobra, jeszcze jedno pytanie.
Pamiętajcie, łapeczka, komentarz, subskrypcja.
Mhm.
I Discord.
Tak, i Discord. Ja jeszcze tutaj pytanie przeczytam. A te Benedict Mysterious coś tam pojawia się co tydzień. Tak, co tydzień się pojawia na Disney Plus.
Odcinek.
I chyba będą już następne po jeden odcinek, teraz były tylko dwa. I tak samo będą co tydzień u nas tutaj omówionka. No, także bye bye wszystkim i niech moc zawsze będzie z wami.
Mhm. Tak. Miłych wakacji życzymy.
Miłych wakacji. Niech wakacje będą z wami.